Ja w to wręcz nie wierzę. Doczekałem się. Czekałem jedynie półtorej godziny. Ale jednak Maltael przybędzie. Słuchajcie, już jeden mecz grałem, nim udało się dzisiaj rozegrać. Świetny mecz na Wieczach Zagłady. Wygraliśmy, pokazałem wszystko, co trzeba, elegancko, bam, patrzę, nie nagrywałem swojego głosu, mikrofon <laughs> wyłączony, więc lecimy ponownie. Ale słuchajcie, wiem troszkę więcej na temat Maltaela, więc w sumie na razie też nie będę mówił, czy on będzie w mecie, czy nie, trzeba nim trochę pograć, zobaczyć, ale ogólnie ma kilka plusów i minusów. Pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o jego wady, to brak CC, brak burstu obrażeń, nie może znukować kogoś tak drastycznie jak Jaina na przykład, ale jego gigantycznym plusem jest taniec. Świetny. Tak więc z tańcem wymiata, oczywiście jest na swoim kuniu. No i gramy tutaj przeciwko Immortalowi, nieśmiertelnemu. No i tak jak zapowiadałem w poprzednim filmie o talentach, będziemy sobie grali na takim buildzie, który czym dłużej gościu posiada piętno żniwiarza, tym ma bardziej przerąbane, czyli dostaje 100% więcej obrażeń od 16 levelu. Tak więc ponury żniwiarz będę tutaj brał. Z tego względu, chociaż zwiększony zasięg teleportu o 35% to jest piękna rzecz, ale jednak tu mogą być jakieś lekkie body bloki, szybciej będziemy mogli uciekać, bo nie ma ucieczek, żadnych ucieczek i to jest też jego minus. Żadnych ucieczek nie ma, ale tutaj całun został wypuszczony, teleport będzie na niego? Nie, nie, bo nie ma piętna żniwiarza wrzuconego, a już chciałem się do gościa teleportować. Aj, szkoda, że tego nie zrobiłem. Okej, teraz mogę podejść tu, wyssać gościa. O, i teraz wyssanie. Pierwszą krew zrobiliśmy. Tak więc w taki sposób to działa. Q, w ogóle jeżeli chodzi o rotację, to na początku jest E, później doskok, wyssanie obszarowe. On bardzo fajnie czyści linię, więc trzeba tutaj jasno powiedzieć, że na czyszczenie linii się gościu nadaje, na rozwalanie kamp również, bo właściwie cały czas się wysysa życie od stworów, więc to jest naprawdę super. Słuchajcie, kilka rzeczy, jeżeli chodzi o tą linię po lewej stronie. Maltael, Malfurion, przepraszam, i Thrall. Thrall został całkowitego reworka. Teraz będzie się grało nim... Ja nie jestem specjalistą od Thralla, powiem wam, ale to, co widziałem, jak kolesie pokazywali na jakichś filmach, to powiem wam, że byłem w totalnym szoku. Dobrze się leczy, ma fajną ereczkę teraz. Rozwinięcie na 20 levelu, gdzie tworzy taki mur, a Malfurion stracił cleansa. To stracił cleansa? Malfurion? Serio, nie ma cleansa na levelu 7 w ogóle. Zamiast tego teraz ma, jak złapiesz gościa w ruty, to wtedy ma zmniejszenie leczenie dany cel.
Zmniejszenie leczenia o 30%. Więc teraz będę się długo zastanawiał, czy wziąć Malfuriona, bo jednak to jest delikwent, no, który potrzebował tego cleansa. No, zobaczymy, jak będzie. Okej, ale powracając do tego gościa, widzę, że... O! Fajne jest to, że ta diva będzie próbowała... <laughs> Przeskoczyłem za jej. Ale super. O, poszło. Przeskok, wyssanie, dobrze. Tutaj ją złapałem, świetnie, będę mógł przeskoczyć do niej. Ona o tym nie wie, a może wie? Się za chwilę dowie. Ach, już przeleciał hak, a jego tam jeszcze kosą. Ciach! Ale to jest genialna postać, wow. Dobra, i na razie nie używamy tego, jak widzicie, tego ponurego żniwiarza. Dopiero jak będziemy uciekać, to ja będę starał się tego używać. Ach, poczekajcie chwilę. Idę tam zrobić. Zrobimy piętno, mroczne żniwo. Okej, jak widzicie, możemy tak, zaatakować kogoś i wysysamy z trzech celów, nie? I atakujemy tego gościa i wysysamy z trzech celów. Mniej więcej tak robimy kampę. Ja mam mało życia, ale stwierdziłem, że warto byłoby wziąć to, więc jeszcze tu wezmę. Okej, elegancko.
Muszę na chwilę się wycofać.
Tak więc bierzemy heala tutaj i idziemy. Patataj, nie traćmy czasu po prostu. Ogólnie bym się wycofał, ale no to jest jako że to jest pierwszy, no to palicho, nie? No ale moi drodzy, mamy jeszcze Lunarę, która będzie fajnie tu połkować. Żniwa poleciały i teleport, wyssanie życia, piękna sprawa. Eksplozja będzie za chwilkę. Ach, kurczę, nie udało mi się. Ale mogę. Pięknie poszło. Co mnie, nie zostawajcie w eksplozji Divy, bo strasznie dużo życia tracicie wtedy. Oj, widzę, że się tam lekko zawiesił. O, Lunara. Dobra, przeteleportowałem się na gościa. Ale świetny, mobilny jest ta postać, powiem wam. Ten zasięg, powiem wam, że jest jeszcze jeden build, tak sobie na nim myślę, pewno go spróbuję. Mowa tutaj o... O, na dole jest Thrall. Już rozwala nam bramę. On że zrobił, nikt tam nie poszedł od nas. Jest jeszcze jeden build właśnie na zasięg naszego teleportu i później jak się teleportujemy, to jest chyba to masakra, to właściwie każdy dostaje, że tak powiem, no on nas może zabić. Musimy uważać. O. Właśnie w taki sposób to spróbujemy zrobić. Jak się teleportujemy W wtedy, to dajemy piętno wszystkim dookoła tego celu, więc fajna sprawa. A teraz sobie weźmiemy śmiertelność. Innymi słowy, przeskok powoduje utratę 4 punktów zdrowia tego pana. <laughs> I teraz jak widzicie w ogóle, jak Thrall wypuścił wilka, to ten wilk przelatuje. Pasywnie przelatuje przez wszystkie cele. Jest taki talent, który powoduje, że jak przeleci przez jeden cel, to dalej, jeszcze dalej leci. Więc niezły zasięg ma. A zresztą ja się tutaj wyhealuję. Okej. Dobra, wyssamy ich tutaj całkowicie. Że to jest... Ostro się tutaj zasadziliśmy na pana. Okej, ostry konflikt, ale ja idę na mida już. Tam sobie jakoś radzą. Czym szybciej będziemy na midzie, tym lepiej. O, mamy bardzo blisko tutaj, jak widzicie. Jak widzicie, on tu sobie rzuci obszarówkę. Staniemy sobie troszkę z tyłu, wysysamy go całkowicie. Możemy też tym doskokiem doskoczyć do niego. Doskokiem doskoczyć! Tym teleportem doskoczyć do gościa. <laughs> Okej, elegancio. O, moja droga! Ach, udało się zabić za cenę życia. Dobrze, dobrze się stało. Bardzo dobrze. Ja dostanę tu healka od Malfuriona. O to chodzi. Posłałem tam. O, ładnie go trafiło. On nawet nie wie, kiedy zostanie przeze mnie dopadnięty. A, dobra. Malfuriona by się przydało trafić tym. O, jest namiar. Jest namiar. Uwaga, uwaga. Drzewiec mnie tutaj chce pokonać, ale wysysam z niego życie. Fajne jest to wysysanie, powiem wam, to jest tak potężne. Oj, niestety, niestety nie mam namiaru. Więc powiem wam, że ta fala E, ten całun śmierci to jest jakby taki typowy namiar na gościa. Taki mark. Jeżeli masz go na sobie, to bądź pewny, że... O, jakie to było szybkie! Jakie to było szybkie! I doskok! I śmierć nadciąga! <laughs> Nadciąga grabarz! Wow, ale fajne. Niesamowite, szybkie to jest, prawda? Lekko ją tylko uderzyłem, od razu teleport na nią. Coś niesamowitego. Dobra, ja będę u góry. Tutaj. Widzę, że próbują tu walczyć ze śmiercią, nie wygrać. <laughs> Słuchajcie, my pójdziemy na udręczone dusze, ponieważ idziemy ogólnie na build na piętno, czyli tym, czym więcej takich tej cechy jest na wrogich bohaterach, na stworach, tym lepiej. I będziemy to ostro leczyć. O, ładnie. Ładnie go trafił. Okej.
Trafiłem go, wow. Przyciągniesz go? Nie. Dobra, no to łoimy to. Boże. Ty, to tego nie ma, a. <laughs> Problem z wyświetleniem na PS. Okej, rozumiem, dobra. Tego fortu już nie ma. A ja tam dalej chciałem bić. O, on wie dobrze, że jak go trafię, to będzie miał problem. Chociaż jesteśmy pod wieżyczkami, więc nie mamy żadnego pusza, nic. Ja wolę iść tam na dół. Chodźmy, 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 chodźmy. Możesz się w sumie z nim bawić.
Wystarczy.
O.
Muszę odzyskać siłę.
Raz, dwa, dobra, wyssiemy. To mi przez 4 sekundy dokładniej trwa. Przez 4 sekundy.
Wróg zabity.
No. Robimy to? Jeszcze zabiliśmy tam kogoś. Ale jest pięknie, bo jest 9-12, więc spokojnie możemy to zrobić wszystkie tutaj kampy. Ja jeszcze erki swojej nie używam, więc na spokojnie. Mamy 72 trafienia na 150. Powinniśmy jeszcze coś porobić, ale widzę, że nasi chcą się bić. No dobra, no to zrobimy troszkę więcej staków. Ach, chciałem na hamę ją po prostu złapać, wiecie? Dobra, ja myślę, że... A to jest takie słabe zostawanie tutaj. Chociaż oni nie mają jeszcze dziesiątek. Teraz mają! Uwaga, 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 uwaga! Będą chcieli walczyć. Ślemy całą w tamtą stronę. Nic to nie dało za bardzo. Bo i widzę, że wow, ładne to było. Teraz możemy jedynkę użyć, ale nie ma potrzeby, więc nie ma potrzeby, żeby szybciej uciekać. Weźmiemy sobie teraz tak, bo mamy tam stwory, potwory, jak widzicie, diwę i tak dalej. To ja wezmę sobie ominę, bo tu jest tak, talent na pancerz fizyczny, to jest nieustępliwość, tutaj jest pancerz, 50 punktów pancerza magicznego, ale ja sobie wezmę zwiększenie skuteczności leczenia wydarciem dusz, dokładnie o 4% maksymalnego celu. Nie grałem jeszcze na tym, chcę zobaczyć, jak mniej więcej to funkcjonuje. Chodź, weźmiemy to. Weźmiemy to, zobaczymy, jak skutecznie będziemy mogli się leczyć. Może to jest jednak coś fajnego, coś, co warto byłoby mieć, w szczególności, że teleport to jest drugie 4%, czyli mamy 12%, czyli w pewnym sensie jest niezła akcja, jak zrobimy EWQ. Ten cały nasz fajny... Oj, oj, o, uwaga. Rzucam. Dobra. Ja go po prostu zmieliłem. To było po prostu totalne morderstwo. Tego przykosiłem.
Tym sierpem. <laughs> O rany, jakie to jest zabawne. No ale mamy dużą przewagę levelu, to jest dwa levele właściwie. Okej, czyli zobaczmy na tego gościa, patrzcie. Raz, dwa. A, bo to jeżeli chodzi o cel, użycie wydarcia, tu nie piszę o celu, to okej, to może być całkiem skuteczne, ale jeżeli chodzi o teleport, to tutaj jest dla bohaterów tylko i wyłącznie. Jak ranimy bohatera, to 4%. Więc na tych bohaterach powiem wam nieźle. Niezłe koszonko. Okej, lecimy na lewą stronę. Mam nadzieję, że 20 levelu dobijemy, bo tam jest mega talent, który pozwala nam się praktycznie przeteleportować, znaczy powstać z martwych. Może zobaczmy to, jakie są na 20 levelu teraz. Myślę, że ten nasz mecz skończy się szybko. Więc ogólnie tak. Ja jestem taka opyczkany, w ogóle nie unikam tego. Żniwiarz dusz tutaj wydłuża czas działania aktywnych udręczonych dusz, więc to jest całkiem fajna sprawa. Anioł śmierci tutaj leczymy się zadając obrażenia przy tej RC. Jak wiecie, na RC na 10 levelu naznaczamy gościa i on dostaje obrażenie 50% brakującego zdrowia. I z R-ką na 20 leczymy się, jeżeli chodzi o te obrażenia. Przejmujemy. Całą śmierci to nasze E zostawia ślad. Jeżeli ktoś w to wejdzie, to ma całą śmierci na sobie. To jest jedna sprawa. I nikt nie powstrzyma śmierci. Tutaj jak umrzemy, wstajemy. Po prostu wstajemy. Rezurekcja totalna. I w tym momencie wydłuża nam się czas, jakby czas powstania następnego o 25%. Czyli czas odnowienia naszego bohatera, że tak powiem, o 25%. Ale wstajemy, jak dobrze gramy, nie giniemy dużo, to automatycznie wstajemy, moi drodzy, po śmierci. Mega sprawa. Myślę, że to będzie... Oj, naznaczę kogoś? O, nie naznaczyłem. Nie widzę. Oj, mamy. Weźmiemy Memento Mori. Okej, naznaczona jest. Ale... Użyję tej erki chociaż raz. No i na końcu <laughs> żeśmy umarli. Ej, no nie ma jak tego za bardzo użyć na siłę. Próbowałem wam pokazać erkę, którą żeście widzieli dosłownie przez 2 sekundy. No szkoda, szkoda, że nie było za dużo sytuacji, bo właściwie to jest koniec gry. Tak więc 13-minutowa gierka. W takim razie ja zrobię jeszcze drugi gameplay, gdzie spróbujemy sobie pójść typowo pod W, czyli pod ten teleport. Większy zasięg teleportu. Przy teleportowaniu będziemy obszarowo nanosić nasze piętno. To może by fajnie działać, to może fajnie działać, zobaczymy. MVP jest Johnny SCRZ.
Johnny! Hej Johnny! Dajcie znać, jak wam się podoba sama postać, bo ja powiem, że jest niezły. 44% obrażeń zadanych nieśmiertelnym, spoko. Kralowi dam tutaj plusik. Myślę, że jest całkiem fajny. No ale nie było okazji pokazać wam ulta. <laughs> No, szkoda. Tak więc pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej, na samym końcu jeszcze wam pokażę statystyki, mniej więcej tyle. 17 tysięcy dipsa to jest właściwie nic, ja się prawie nie biłem, ja się skupiałem na Immortalu. A tutaj jest taki początek całkiem spoko buildu, gdzie ponury żniwiarz, tu ma naprawdę dobra ucieczka to jest. Nie, body bloki was nie dotykają. Tutaj mamy mroczne żniwo, że przedłużamy o 2 sekundy działanie tego. Później z tym jest bardzo ważny momentum mori, że po każdej 4 sekundach kolejne uderzenie tej cechy zadaje 100% obrażeń. Pięknie to wygląda na stworach też, czyli bardzo szybko robimy kampy. Tu jest pożeracz dusz 4% jak gościa trafimy. Tu jest 4% życia, jeżeli zranimy bohatera. Wow, niesamowite i udręczone dusze wszystkim nakładamy. Dostajemy pancerz, 20 punktów pancerza i wyzwalamy nawałnicę dusz, która w sposób ciągły obejmuje pobliskich przeciwników działaniem piętna żniwiarza. Fajne, prawda? Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Hej.